Dosyć często spotykam się z wyjaśnieniem, dlaczego ktoś jest singlem czy też singielką. Mówi wtedy do mnie, hm, jestem singlem, bo ci, którzy mi się podobają, nie są mną zainteresowani, a z kolei ci, którym ja się podobam, nie interesują mnie. I tak wiecznie mijamy się, patrząc na siebie spod oka. I myślę, że fajnie będzie przy okazji tego tematu zacytować wiersz, którego niestety autora, autorki nie znam. A my, a my głupi bywamy z miłości. Porzucamy tych, których chcieliśmy znaleźć, na rzecz tych, którym nawet przez myśl nie przeszło, aby nas szukać. Przytulam, Iwona Kulwicka. Miłość po czterdziestce.